Czyli do wręczenia wyróżnień bibliotekom, które były najlepsze w swoich województwach. Najlepsza biblioteka w województwie dolnośląskim. Miejska Biblioteka Publiczna w Polanicy Zdroju. Zapraszamy, zapraszamy bardzo serdecznie panią dyrektor Iwonę Mokrzanowską. Nie ma z nami przedstawiciela samorządu, ale wierzymy, że pani dyrektor przekaże dyplom również samorządowi. Biblioteka w Polanicy utrzymała tytuł najlepszej biblioteki w województwie. Gratulujemy. Najlepsza biblioteka w województwie kujawsko-pomorskim. Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Barcin. Są z nami pan Sławomir Wierzanski, wiceburmistrz Barcina, i pani Grażyna Szachraniak, dyrektor biblioteki. Zapraszamy serdecznie. Biblioteka również utrzymała swój tytuł najlepszej biblioteki w województwie. Gratulujemy bardzo serdecznie. Najlepsza biblioteka w województwie lubelskim. Miejska Biblioteka Publiczna we Włodawie. Są z nami pan burmistrz Jerzy Wrzesień i dyrektor biblioteki pan Jacek Żurawski. Biblioteka we Włodawie również utrzymała swój tytuł najlepszej biblioteki w województwie lubelskim. Najlepsza biblioteka w województwie lubuskim. Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy w Słubicach. Są z nami pan Tomasz Ciszewicz, burmistrz Słubic, i pani Agnieszka Mińska, dyrektor biblioteki. Zapraszamy serdecznie. A ja dodam, że Słubice otrzymały czterdzieści pięć tysięcy z programu Biblioteka Plus na modernizację. Nie?
Gratulujemy. Najlepsza biblioteka w województwie łódzkim, Sulmierzyce. Gminna Biblioteka Publiczna, są z nami pan Tadeusz Kruszyński, przewodniczący Rady Gminy Sulmierzyce i pani Anita Wawrzyniak, kierownik biblioteki. Państwo będą przyjmowali gratulacje, a ja Państwu powiem, że Sulmierzyce otrzymały milion złotych w ramach programu Biblioteka Plus Infrastruktura Biblioteki na budowę nowego budynku. Najlepsza biblioteka w województwie małopolskim. Miejsko-Gminna Biblioteka Publiczna w Radłowie. Jest z nami dyrektor biblioteki, pan Zbigniew Marcinkowski. Najwyraźniej nie dojechał, chociaż potwierdzał, a ja powiem, że Radłów otrzymał dotację z programu Biblioteka Plus na adaptację i wyposażenie pomieszczeń Domu Ludowego na filię i ponad sto tysięcy na remont i wyposażenie filii w Biskupicach Radłowskich. Teraz czas na najlepszą bibliotekę w województwie mazowieckim. Gminna Biblioteka Publiczna w Przyłęku. Jest z nami pan Marian Kuś, wójt gminy, oraz pani Monika Krześniak, kierownik placówki. Biblioteka w Przyłęku pozyskała na budowę nowej swojej siedziby z programu wieloletniego programu Kultura Plus, priorytet Biblioteka Plus Infrastruktura Bibliotek, milion osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Gratulujemy. Teraz czas na najlepszą bibliotekę w województwie opolskim. Niestety nie ma z nami przedstawicieli samorządu ani szefa biblioteki, ale oczywiście poinformujemy, że jest to Miejska i Gminna Biblioteka Publiczna w Zdzieszowicach, najlepsza w województwie opolskim. Teraz najlepsza biblioteka w województwie podkarpackim. Miejska Biblioteka Publiczna imienia Władysława Broniewskiego w Lubaczowie. Jest z nami pani dyrektor Katarzyna Pelc-Antonik. Zapraszamy. Biblioteka w Lubaczowie utrzymała tytuł najlepszej Biblioteki w swoim województwie. Najlepsza biblioteka w województwie podlaskim. Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Łomża z siedzibą w Podgórzu. Są z nami pan Jacek Albin Nowakowski. Nie ma z nami pana burmistrza, nie dojechał niestety, ale jest za to pani dyrektor Wiesława Kłosińska. Biblioteka utrzymała również tytuł najlepszej biblioteki w swoim województwie. To już kolejny raz. Najlepsza w województwie pomorskim. Biblioteka Gminna w Trzebielinie. Jest z nami pan wójt Tomasz Czechowski i pani dyrektor Krystyna Podraża. Zapraszamy. Gratulujemy. A teraz najlepsza biblioteka w województwie śląskim. Miejska Biblioteka Publiczna w Czechowicach-Dziedzicach. Twarzy dobrze znajome. Jest z nami pani Ewa Kmieć-Lichronowicz, dyrektor biblioteki. Biblioteka w Czechowicach-Dziedzicach po raz kolejny jest najlepszą biblioteką w swoim województwie. Gratulujemy. A przed nami najlepsza biblioteka w województwie świętokrzyskim. Miejsko-Gminna Biblioteka Publiczna imienia Adama Mickiewicza w Połańcu. Dyplom odbierze pani Renata Wójtowicz, dyrektor biblioteki. Biblioteka w Połańcu również po raz kolejny jest najlepsza w swoim województwie. Gratulujemy. Teraz czas na bibliotekę, która jest najlepsza w województwie warmińsko-mazurskim. Gminna Biblioteka Publiczna w Świątkach. Jest z nami wójt gminy Janusz Sypiański i pani Halina Kiriew, dyrektor biblioteki. Zapraszamy serdecznie. Bardzo się cieszymy, że pani dyrektor mimo kłopotów dotarła do nas. Gratulujemy bardzo serdecznie. Biblioteka w Świątkach po raz kolejny jest najlepsza w swoim województwie.
Gratulujemy. Teraz czas na bibliotekę, która jest najlepsza w województwie wielkopolskim. Biblioteka Publiczna Gminy i Miasta Zduny. Są z nami pan Władysław Ulatowski, burmistrz, oraz pani Mirosława Szymczak, dyrektor biblioteki. Zapraszamy. Serdecznie gratulujemy, a ja tylko dodam, że Zduny w ramach programu Biblioteka Plus Infrastruktura Bibliotek otrzymały dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych na swoją siedzibę. I z tego co wiem, otwarcie planowane w listopadzie. Gratulujemy. Najlepsza biblioteka w województwie zachodniopomorskim, Centrum Kultury i Biblioteka Publiczna Gminy i Miasta Sianów. Zapraszamy. Zapraszamy bardzo serdecznie pana burmistrza Macieja Węglickiego, panią Aleksandrę Kowalczyk, dyrektora Centrum Kultury. A czy jest z nami pani Monika Olszak, kierownik biblioteki? To zapraszamy. Gratulujemy bardzo serdecznie. To jest największy skok w naszym rankingu. W zeszłym roku na pozycji dwieście czterdziestej pierwszej, a w tym roku najlepsza biblioteka w województwie zachodniopomorskim. Gratulujemy. Ja jeszcze, do, ja jeszcze dodam, że Centrum Kultury i Biblioteka otrzymały dofinansowanie w ramach programu Biblioteka Plus Infrastruktura Bibliotek na kwotę milion czterysta czterdzieści cztery tysiące złotych. Tę część, tę część zakończyliśmy.